Słuchajcie, y, jesteście na gali Cumulusy po raz drugi. Jak wrażenia w tym roku?
Dużo ludzi, coraz więcej się dzieje, także impreza widać, że się rozkręca i chyba to świadczy też dobrze o tym, co się dzieje w sportach lotniczych. To jakoś to zaczyna odżywać wszystko.
Właśnie chciałam powiedzieć, że coraz więcej też i sportowców, i więcej kategorii, więc widać rzeczywiście gołym okiem rozwój.
Super, w tym roku mamy nowe kategorie, na przykład osobowość nau- naukowa, co mnie bardzo cieszy, że też te osoby zajmujące się lotnictwem od strony merytorycznej, tak stricte naukowej też miały swój udział. E, no a wy jako, em, jako instytucja lotnicza, można, można powiedzieć, no też mieliście swoje, mogliście tutaj się em, z nami pobawić. A jak oceniacie w ogóle poziom, jeżeli chodzi o, o, o organizację imprezy, o to jak, jak tutaj e, środowisko, możliwość spotkania się może z, ze znajomymi, z kolegami?
To jest właśnie kluczowe, że to jest miejsce, gdzie można w jednym, miejsce, w którym można się spotkać w jednym czasie z, z osobami, z którymi na co dzień się widujemy, ale nigdy wszyscy razem. Nie ma takiego miejsca i takiego wydarzenia, tak, gdzie można się spotkać i spokojnie rzeczywiście porozmawiać ze znajomymi z różnych dziedzin branży i sportowców, i, i tak jak mówisz, i ze środowiska naukowego, i urzędniczego.
I nigdy nie ma tyle czasu.
I to jest duża wartość na pewno.
Super. Em, A powiedzcie mi, a jeżeli, jak oceniacie em, nagrodę Złotego Cumulusa, jakby zasłużony, niezasłużony? Sebastian?
To chyba nie ma o czym mówić, tylko już tak... Yy, ja też zawsze się śmieję, oczywiście, nie ujmując nic Sebastianowi, że już nudno, mógłby coś tak wygrać super już, żeby wszystkich zakasował raz na zawsze. Yy, natomiast generalnie no, cała czołówka, trójka, no perfekt. No, to tylko kwestia, kto pierwszy, trzeci, nie ma znaczenia.
No, w tym roku mieliśmy, pojawiły się gwiazdy i Łukasz Czepiela się pojawił i Maciek Popieszyński, także, także ty, cała, cała elita naszego środowiska, e, gdzie tak jak już wspominaliśmy wcześniej, no jesteśmy jednak potęgą w tych sportach lotniczych. To jest jednak coś niesamowitego, że, że polskie lotnictwo jest, e, jest tak znane i tak, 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 tak dobrze prosperujące na świecie, mimo że budżety mają, mamy powiedzmy przeciętne. A powiedzcie mi jeszcze, ym, za rok planujecie się wybrać?
No, mamy nadzieję, że tak.
Mamy nadzieję, że, że, że będziemy mieli szansę i okazję.
Jasne. A jak y, z punktu widzenia mm, stref spadochronowych oceniacie to, to, to wydarzenie? Czy warto takie, że, organi- ym, takie wydarzenia organizować częściej, czy, czy może przydałoby się jakieś dedykowane on- wydarzenie?
Myślę, że wydarzenie dedykowane to już mamy. Natomiast sądzę, że warto, żeby środowiska się przenikały, żeby się spotykały, żeby ludzie ze sobą rozmawiali. I tak naprawdę my też jesteśmy przykładem tego, że wyrośliśmy ze spadochroniarstwa, ale nasze drogi lotnicze poszły dalej na skutek tego, że poznawaliśmy ludzi, którzy latają balonami, szybowcami, samolotami I też chcieliśmy spróbować, to się stało po prostu łatwiejsze w ten, w ten sposób i jesteśmy dowodem na to, że to przenikanie się tych środowisk się dokonuje i jest czymś wartościowym.
A spadochroniarze też się tutaj pokazywali.
Super.
Dwa lata temu było dosyć sporo cumulusów spadochronowych. Teraz było parę nominacji również.
Sebastian był nominowany Dratwa w tym roku.
Tak, to jakby nikt nie dostał statuetki, ale to tak bywa czasem. Także myślę, że to impreza jest ogólno, ogólnolotnicza i całe środowisko dosyć dobrze integruje.
Super. Serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się za rok, być może na Stadionie Narodowym.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dzięki.